Hejo! Otóż y, chciałam Wam poopowiadać trochę o y, naszym wermikompostowniku. To jest strasznie długie słowo tak do wymawiania raz po raz, ale jest to nic innego jak taki mały kompostownik na y, użytek domowy, który służy do przerabiania odpadków organicznych na biohumus. Taką y, bardzo bogatą w składniki odżywcze ziemionawóz. A także taką pożywkę w formie płynnego biohumusu, który mogliście już widzieć wcześniej butelkowany normalnie do dostania w sklepie. No i jak to wszystko działa? Otóż modeli wermikompostowników jest na rynku bardzo dużo, są mniejsze i większe. Myśmy zdecydowali się na ten akurat od Urbalife, głównie dlatego, że jest jak na nasze potrzeby zupełnie wystarczający. Sam montaż był ekstremalnie łatwy, bo tak naprawdę wystarczyło dokręcić cztery drewniane nóżki, poskładać ze sobą warstwy i koniec. Taki kompost może pracować sobie sam z użyciem tylko płynu, przyspieszacza takiego do kompostowania, ale jak sama nazwa wermikompostownika wskazuje, tutaj główną siłą roboczą są robaki. To nie byle jakie robaki, bo takie specjalne dżdżowniczki. Te nasze ogrodowe z siodełkiem niestety ponoć się nie nadają, bo mają zbyt dużą potrzebę wędrowania, a i też nie przetwarzają takiej ilości bioodpadów. Ten specjalny gatunek między innymi to na przykład kompostowiec różowy, które są czasem sprowadzane z zagranicy. Nasze akurat były sprowadzane z Argentyny, dlatego Paweł mówi do nich po hiszpańsku. To z wyglądu są takie jak najbardziej zwyczajne dżdżownice, są nieco mniejsze i nieco bardziej różowe. Przy pierwszym użyciu wermikompostownika wysypuje się na warstwę, w której ma być przechowywany humus i dżdżownice, odrobinę papieru, jakiegoś na przykład niekolorowanego kartonu. Wysypuje się na to dżdżownice i można dać im pierwszy posiłek. My wermikompostownika używamy już jakieś dwa, Trzy lata. Nie obyło się oczywiście bez jakichś małych potyczek i małych błędów, natomiast teraz mamy już wszystko doskonale dopracowane. Dwa, trzy razy do roku mam przewspaniały nawóz stały, którego używam do podrzucania do roślin doniczkowych domowych albo w okresie wiosennym na balkon jako główny nawóz pod moje warzywa i zioła. Dużo częściej w ciągu roku mogę otrzymywać też z niego nawóz płynny, który rozcieńczam często z wodą i nim podlewam rośliny, głównie w okresie wzrostu, czyli taka wiosna, lato, jeszcze trochę jesieni. W zimie staram się nie nawozić moich roślin za dużo, dlatego też, że jest określona dawka słońca i w momencie, kiedy roślina dostanie za dużego kopa do korzeni, do wzrostu, a nie ma odpowiedniej ilości słońca, żeby zrobić fotosyntezę, to można roślinie zrobić krzywdę. Ale nie o roślinach dzisiaj, tylko o robakach. Uwaga, w tym odcinku pojawiają się dżdżownice, więc jeśli jesteście wrażliwi na tego typu obrazy, to zalecam ostrożnie przewijać ten filmik albo przewinąć go po prostu do następnej sekcji. W pierwszej kolejności zdejmuję te ciekawskie dżdżownice z pokrywki. One nie mają ogromnych tendencji do rozłażenia się, bo też przeszkadza im światło i wolą siedzieć u siebie. Ale zawsze znajdzie się kilka takich, które może chciały uciec ze wsi do miasta. No wiecie jak jest. Nasze dżdżownice cieszą się zainteresowaniem kotów, ale na szczęście te nie robią im krzywdy. Jak widzicie, na wierzchu są świeże odpadki, takie jak obierki, środki i ogonki od papryk i inne niejadalne przez nas części roślin. A same robaki mogą jeść bardzo dużo różnych warzyw i owoców, natomiast w tej formie nieprzetworzonej absolutnie. Czyli nie można im dawać na przykład nabiału i tłuszczów. W takim wypadku sałatka, która już była z dressingiem, absolutnie odpada. Odpadają też warzywa i owoce przetworzone za pomocą kiszenia. Nie można im dawać mięsa i odpadków wszelkiego typu, typu kości czy ości. Należy ograniczać im natomiast wrzucanie produktów takich jak cytrusy albo bardzo ostre papryczki czy imbir. Są to rzeczy po prostu, z których z jedzeniem w nadmiarze mogą mieć dosyć duży problem. Czyli czajcie, generalnie taka zdrowa surowizna, plus niekolorowany karton, niektóre torebki od herbat, a już na pewno zawartości torebek od herbat są bardzo pożądane. Można też dorzucać skrobiowe wypełniacze do paczek, jeśli się kiedyś spotkaliście z takimi flipsami, które są naturalnego pochodzenia, jak najbardziej można je wrzucać. Przełożyłam świeże odpadki do miski. W idealnym scenariuszu zdejmuje się warstwę z nawozem i dżdżownicami, nakłada pustą, wrzuca się świeże odpadki plus coś smacznego, na przykład skórkę od banana czy świeżego pomidora. Wtedy nakłada się z powrotem ten z dżdżownicami. One, czując fajne pożywienie, powinny przez dobę sobie przejść na tę niższą warstwę takiej znacznej większości i wtedy jest mniej roboty. A że ja o tym zapomniałam i że już bardzo potrzebowałam mieć ten nawóz, bo w następnych dniach chciałam przesadzać warzywa i nagrać materiał, to czekało mnie dużo, dużo więcej pracy. Bo jednak była to taka mocno kopciuszkowa robota.
I trzeba było przeczesać e, cały nawóz i wybrać dżdżownicę. E, ja, jak widzicie, e, pracuję bez rękawiczek. Jeśli się brzydzicie, to można założyć jakieś cieńsze. Ja jednak lubię pracować bez, bo łatwiej mi operować palcami. Zbieram górną warstwę ziemionawozu i przeczesuję. Dżdżownice, czując trochę to poruszenie u góry i też widząc światło, kierują się mimo wszystko trochę bardziej w te dolniejsze warstwy. Dolniejsze? Nie ma takiego słowa, nie? Co nie zmienia faktu, że było ich bardzo dużo i tutaj zastanawiałam się nad swoimi życiowymi wyborami i czy chcę poczekać, czy liczyć się z dodatkową godziną pracy. No dobra, ale do roboty. Jak widzicie, nie wszystkie torebki od herbat się nadają, a na pewno już nie nadają się ich bawełniane sznureczki, które nie mają szansy się rozpuścić w tak szybkim czasie. Niektóre części roślin domowych, które są dość egzotyczne, również nie zostają zjedzone przez dżdżownice. Ale tym się akurat nie martwię, bo ulegną po prostu zbutwieniu i rozłożeniu bezpośrednio w glebie w doniczkach. Wrzucam też dość dużo skorupek od jajek, których oczywiście dżdżownice nie będą w stanie przerobić, natomiast wapnie z nich, uwalniając się przez dłuższy czas w doniczkach, zasili roślinę. W przerwie od kopciuszkowania mogę Wam pokazać, co kryje się pod warstwą z kompostem. Otóż jest tam taka filtrująca, muślinowa siatka, na której teraz jest mnóstwo ziemi, którą zbieram. To jest dopiero czyste bogactwo. Istny dopalacz dla roślin. A ten brązowy płyn, który widzicie, to powstały w procesie biohumus w płynie. Muślinową warstwę filtrującą należy opłukać, tak żeby spełniała swoją filtrującą funkcję. To jest ekstremalnie gęsta siateczka, ale mimo wszystko trzeba się pozbyć ziarenek piasku i innych zanieczyszczeń. Także myję zarówno ją, jak i pokrywkę. Następnie zakładam filtr i można grzebać dalej. Na taki rozmiar wermikompostownika wystarczy na start około trzystu dżdżownic, żeby rozpocząć pracę. Także to jest też dobry moment na kontrolę i zmniejszenie populacji, jeśli trzeba. Ale po godzinie wszystko było już przebrane. Po całej pracy miałam dość mało nawozu, bo część poszła wraz z uwolnionymi dżdżownicami, ale i tak jestem bardzo zadowolona. Pozostało jeszcze posprzątać podłogę po pracy i zlać biohumus. Pod całym urządzeniem jest taki zmyślny kranik, który ułatwia. Resztę biohumusu wlewam do nawozu, który i tak będę mieszać jeszcze z ziemią, dlatego może być nieco bardziej wilgotny. A dodatkowo mam pięć litrów biohumusu. Teraz zmniejszona kolonia dżdżownic jest na starych śmieciach, yy, dosłownie. Dorzuciłam też im chwasty z balkonu, które może nie są wybitnym posiłkiem, ale wystarczy im na długi czas. Niech sobie odpoczywają, regenerują się, naprawiają kolonię, napracowały się. No, a mnie w związku z tym czeka dalej więcej pracy.
No hej, jest niedziela, jesteśmy po ściance i, i po nagrodzie za ściankę. Natomiast miałam dzisiaj przesadzać i wsadzać wszystkie rośliny, które wczoraj sobie przygotowałam. Ale z racji tego cudownego czasu w miesiącu e, jestem kompletnie bez sił. Zdaje się, że całą energię włożyłam w to, żeby przejść ten y, mój trawers. Było to spowodowane też informacją, że od poniedziałku te uchwyty mają być poprzekręcane, także mogłabym go nie skończyć wcale, co też się czasami zdarza, jak się zacznie później y, po, po ustawianiu tras. Ym, ale udało się. Jestem z siebie bardzo dumna, ale też jestem absolutnie, kompletnie wymęczona. Dlatego nie będę się spinać z tym balkonem. Trochę żałuję, bo jest przepiękna pogoda i naprawdę mogłabym to zrobić dzisiaj. Aczkolwiek praca w pełnym słońcu też nie sprzyja, szczególnie vlogowaniu.
bo nie widać nic na ekranie, co się nagrywa <laughs> i kiedy i jak. Natomiast jeśli nabiorę sił, to zrobię to dzisiaj wieczorem, a jeśli nie, to jutro. Jutro y, odwołaliśmy jazdę konną y, z racji tego, że Paweł ma szkolenia do bardzo późnej godziny y, w biurze, dlatego baliśmy się o, o dojazd, mogliśmy się spóźnić, a, a nie chcieliśmy ich trzymać y, czekających na nas. Trochę walczę z żalem do samej siebie za to, że nie mogę się zebrać do pracy, ale staram się zaadaptować takie myślenie, że yy, każdemu może się zdarzyć gorszy dzień. Cieszę się, że udało nam się wybrać na tę ściankę. Jest to niezaprzeczalny sukces tego dnia, że, że oboje mimo gorszego samopoczucia i trochę gorszego stanu fizyczno-psychicznego daliśmy radę się tam wybrać. Natomiast jest to jeden z dni, kiedy ten sukces musi wystarczyć za całość i reszta będzie spędzona na odpoczynku. A, pokażę Wam jeszcze coś. Uwaga. O, Olson, co ty masz taki porządek w szafie i tak mało ciuchów? Sprzedałaś wszystko na Vinted? Yy, otóż nie. E, otóż nie, to, to, to wszystko jest tu. Jesteśmy ym, dosłownie zasypani przez ciuchy. Nie dzisiaj. No hejo. Cała ta opowieść o kompoście zajęła tak naprawdę większą część vloga, więc już nie wcisnę materiału o samym rzeczywistym wsadzaniu roślin w ich odpowiednie doniczki, ale nie szkodzi, bo tak naprawdę to jeszcze nie skończyłam. Zostały mi jeszcze pomidory i bazylia, no i chciałam dokupić też z ryneczku jakieś surfinie. Także wszystko zobaczycie w następnym vlogu, bo niestety ze względu na to, że ten tydzień był naprawdę wariacki, nie zdążyłam zrobić wszystkiego na tym balkonie. A tymczasem obiecałam też takie małe podsumowanie. W kwestii diety i trzymania się jadłospisu idzie mi bardzo opornie. Są takie momenty, kiedy mamy serię dni, kiedy wszystko idzie zgodnie z planem, jest czas na przygotowanie wszystkich posiłków, a później przychodzi taki moment, kiedy okazuje się, że trzy dni pod rząd musimy być w biurze, I gotowanie tego po powrocie z biura jest czasami wyzwaniem. Ale żeby nie było, aż tak fatalnie nie jest. Dużo naszych posiłków, które nawet nie są idealnie jeden do jeden z jadłospisu, są nim bardzo mocno inspirowane. Poza tym tak naprawdę zakupy, które robimy, czyli zawartość naszej lodówki, odpowiada temu, co jest w jadłospisie, więc nawet jeśli nie trzymamy się go idealnie, to tak czy inaczej jest tam dużo dań, które po prostu są oparte na tych samych składnikach. Niestety przez tą konieczność wzmożonego chodzenia do biura, ale też trochę przez ściankę, zarzuciłam tak naprawdę po raz kolejny bieganie. Wystarczył mi tak naprawdę jeden słabszy tydzień, w którym nie biegałam i cała rutyna poszła. Niestety ten wysiłek na ściance jest dla mnie dosyć duży. Ćwiczę tam mięśnie, które wcześniej jakby trochę nie pracowały, bo mam bardzo słabe ręce i mam bardzo słaby core, a to wszystko tam jest potrzebne. Dlatego też wydaje mi się, że zmęczenie, które wynika po ściance, gdzie naprawdę potrafi boleć mnie całe ciało, powoduje, że ja już tego dnia żadnego innego sportu nie zrobię. Ani też następnego, ani następnego, ze względu na zakwasy. Mam wrażenie, że to jest dosyć błędne myślenie, że jeśli danego dnia miałam ściankę, to tego dnia nie mogę już zrobić żadnego sportu, bo przecież jest odhaczone. No ale jak zawsze, wprowadzanie nowego hobby i nowego sposobu aktywności też musi się gdzieś tam w tym życiu naszym usadowić. W redukcji na pewno nie pomaga też ta wspaniała boulangerie, którą znaleźliśmy. Francuzi mnie pewnie za to zabiją. Czyli tak właściwie ta francuska piekarnia, no, w której jest raj na ziemi. Ale wszystko to z czasem się poukłada. Co do oszczędzania, to tak jak Wam mówiłam, powoli zużywam wszystkie zapasy kosmetyków, nie kupuję nic nowego. No i nie byłam też w lumpku już bardzo długo. A poza tym to powoli odkuwamy się po całej sprawie z autkiem i jeszcze trochę nam to zajmie, ale też dlatego, że robimy to w sposób powolny, zaplanowany, ale nie drastyczny. Co oznacza, że pozwoliliśmy sobie też na dosyć długo wyczekiwaną pizzę miesiąca w na okrągło. A tym razem była to pizza na pomidorowym spodzie z mozzarellą, szynką crudo i pieczonymi szparagami. Wszystko to było polane ricottą limonkową. Super lekka, taka lekko cytrusowa, no i jak zawsze na wspaniałym cieście. A propos jedzenia, to jakiś czas temu byliśmy na grillu y, u znajomych, a w zasadzie na takim bardziej przyjęciu w ogrodzie, co pewnie widzieliście w poprzednich vlogach. I zrobiłam na tą imprezę sałatkę grillową z przepisu mojej mamy. To jest sałatka ziemniaczana, natomiast ona jest dużo lżejsza niż taka klasyczna kartofel salad, bo nie ma w niej majonezu. Jest za to kolorowa i przewspaniale pasuje do wszelkich pieczystych typu żeberka, karkówka czy kiełbasa. Także zapraszam do przepisu. A wszystko zaczyna się od ugotowania ziemniaków w mundurkach. Nadadzą się też pieczone ziemniaki w folii. Następnie kroimy rzodkiewkę i ogórka kiszonego na kostkę.
Do sałatki potrzebne będą też trzy kolory papryki, czyli żółta, czerwona i zielona. Wszystkie kroimy w około centymetrową kostkę. Po wystudzeniu możemy zabierać się za ziemniaki. Starajcie się wybrać gatunek, który nadaje się najlepiej do sałatek. Niekiedy skórka odchodzi łatwo, kiedy indziej trzeba użyć nożyka. Ziemniaki, które się ugotowały za bardzo albo się uszkodziły, lepiej jest odłożyć. W sałatce mogą się za bardzo rozmaziać. Pozostałe twardsze ziemniaki kroję w dużą kostkę. W końcu to one są tam trochę gwiazdą. Do sałatki kroję też czerwoną cebulę w drobną kosteczkę. Cebula z kiszonym ogórkiem to wspaniałe połączenie. Warto jest użyć czerwonej, która jest właściwie fioletowa, żeby wprowadzić kolejny kolor. Ale biała też absolutnie zrobi robotę. Drugą, niezaprzeczalną gwiazdą tej sałatki są zioła. Nadadzą się praktycznie wszystkie. Nasze sałatki w domu za każdym razem smakowały inaczej, przez różny dobór ziół z ogródka. Ja tym razem postawiłam na pietruszkę, koper, tymianek i miętę. Ziół ma być cała masa. Stanowią one tutaj osobny składnik, a nie tylko dodatek. Przyszła pora na dressing. Można ukręcić własny winegret, trzeba jednak pamiętać, że musi być go bardzo dużo, bo ziemniaki to straszne pijaki. My posiłkujemy się sosikami gotowymi do rozrobienia z wodą i oliwą. Mają one odpowiednią zawartość soli, przy czym już nie dosalam sałatki i są bardzo łatwe w użyciu. Ja natomiast i tak podkręcam je, dodając odrobinę musztardy, soku z cytryny i pieprzu. Po zalaniu sałatki należy ją delikatnie przemieszać tak, żeby nie rozdziabać ziemniaków na papkę. Najlepiej jest dać sałatce się przegryźć przez noc w lodówce, ale kilka godzin też w zupełności wystarczy. Jeśli jest ona po tym czasie za sucha, odświeżcie ją odrobiną dobrej oliwy i soku z cytryny. Mówię Wam, absolutnie zróbcie tę sałatkę na następną imprezę, domówkę czy grilla. Jest taka świeża, lżejsza, ziołowa i na pewno starzeje się dużo lepiej niż wszelkie sałatki czy surówki oparte bezpośrednio na sałacie. Bo te, jeśli zostaną po imprezie następnego dnia, no są dosyć nieprzyjemne w konsumpcji. Ta sałatka z powodzeniem, jeśli zostanie po imprezie, może służyć jako baza do burrito. Wystarczy, że weźmiecie placek tortilli, wysypiecie na nią sałatkę i położycie na przykład usmażone stripsy z kurczaka, zawiniecie w burrito, przekroimy na pół. Można z niej też zrobić zupę. Wystarczy, że dorzucicie ją do rosołku albo do rozpuszczonej kostki. Podgotujecie trochę tak, żeby warzywa, które były surowe, miały szansę się ugotować. Ziemniaki w tym czasie się na pewno trochę rozwalą, ale nadadzą tylko takiego kremowego wykończenia i śmiało możecie nalewać ją do miseczek, wykończyć śmietaną i świeżym koprem. My z kolei swoją resztkę sałatki wykorzystaliśmy na jeszcze inny sposób. Podsmażyłam wszystko na patelni, w ostatnim momencie zostawiając warstwę na trochę dłużej, żeby miała szansę się zezłocić od spodu. Następnie zalałam ją masą z rozbełtanych jajek z odrobiną śmietanki i zapiekłam. Wyszła z tego przewspaniała frittata. Także polecam, zróbcie sałatkę, a my się widzimy niebawem.
Odpadają na przykład tłuszczu, na biału, na biału, na biału. Cicho, Piru. Cicho. Cicho. I wydoić kompost. Ćwiczenia z ruchu. Wargi, ust. Złapałaś muchę? Dzielny kot. A wszystko zaczyna się od gotowa-, od gotowania sosikami gotowymi do rozrobienia z wodą. Z wodą. Winegret z wodą. Polecam.